Siemano, z tej strony Pancerny. Dzisiaj zagram te, czołgiem T dwadzieścia pięć. Bitwa będzie dosyć ciekawa, chociaż no, rzuciło nisko, może z tego powodu tak fajnie poszło. No, pojadę na prawą stronę na górkę, tam jest najlepsze miejsce, żeby mieć e, dobre widzenie na całą mapę. Na początku byłem zdziwiony, że rzuciło na trzecie tiery, bo zazwyczaj rzucało na ósme. Chociaż na ósemkach też się da tym fajnie pograć, tylko trzeba odpowiednio zajechać gracza. W następnej aktualizacji wejdą y, dosyć ciekawe francuskie medy A M X trzydzieści, A M X trzydzieści B. Dosyć fajne no, przebicie będą miały i reload. Tam około dziewięć sekund będą ładowały, to jest no, dosyć fajne. Tylko że będą miękkie, ale za to będą miały do-, dużą prędkość. Takie typowe medy. A M X trzydzieści B będzie dosyć podobny do Leoparda jeden. Tylko że z celnością będzie lepiej. Tutaj już podjeżdżam pod górkę, już prawie zająłem pozycję. No, namierzam K V A. Pierwsze parę strzałów to będą albo pudła, albo rykoszety. No, ten czołg jest fajny, ale penetrację ma słabiutką. Muszę podjechać bliżej, żeby móc nich w ogóle trafić. No, mój po prostu mnie trafił jakiś dzieciak typowy.
Nie będę oddawał, no bo jeszcze bana dostanę. No tutaj też trochę głupie pudło, nie przymierzyłem tak. No, ten strzał ładnie weszedł. No i mój. No ładnie dostał teraz K V w bok. Nie przebiłem go, ale by dostał. I oberwał. W sumie najciekawiej mi się gra czołgami niemieckimi i rosyjskimi. Amerykańskie też są dobre, ale chińskie i japońskie mnie nie za bardzo interesują. No, to teraz będę w tostera strzelał. A, dobili mi go. Kolejny K V. Znowu będzie problem go przebić. Po lewej zobaczyłem S U i, i K V A jeden S. Najpierw rozwalę S U, a potem będę strzelał w K V A. No teraz trzeba poczekać, aż się wychyli. No, przyjechał i mój. O, widzę, że K V jest z Polski. Znaczek rudego, flagę polską. No, ale dostał ode mnie. W grze się nie patrzy, kto jest skąd. Byłoby już wtedy wiele takich przypadków, w których bym nie rozwalił gościa i mogłoby się to skończyć źle dla naszej drużyny. No i na kolejnego K V A trafiłem. Na tyle jest twardy bok tego czołgu, że da się skontować w ruchu. Ale ja go muszę zajechać, żeby go przebić. Z tyłu we mnie strzelają, ale się tym nie przejmuję, żeby K V A zdjąć. Nie strzelam z tego powodu, no bo chciałem mieć killa, żeby dostać specjalistę. No i dostał. Pojadę tutaj na dół, może jakaś arta albo ten trzeci tier będzie. Trzecie tier, jak widzą piąte, to od razu się chowają w krzakach i potem stoją. To jest w ogóle totalna głupota. Do takich to się powinno banować. Całą bitwę przestoi, może kogoś trafi. Liczę na to, że wygra ich drużyna w taki sposób, że oni nie zdążymy wjechać do bazy. No kapują, będzie trzeba szybko oczyścić ich bazę i jechać na obronę. No i właśnie jak wspominałem wcześniej, taki typowy dzieciak schował się w krzakach i myśli, że nikt go nie widzi. Hehe, Amorak, ale dostał.
Arta po prawej. Podpaliłem ją, ale ładnie siadło. I się spaliła. Jeszcze mnie zdążyła trafić skubana. Teraz tylko do bazy, bo wszyscy trzej tam są. T dwadzieścia pięć jest bardzo szybki, tylko że przy skręcaniu jest dosyć sztywny. Szybko ładuje, ale z penetracją jest słabiutko, jak już wcześniej wspominałem. Miałem dzisiaj też wrzucić filmik z Jagdpanzera S sto, ale niestety Fraps za bardzo lagował i niestety będę musiał wrzucać powtórki i nagrywać wtedy Frapsem, no bo e, za, Fraps za dużo mi F P S-ów zżera. I nie da się płynnie grać, no przy tym żadnych wyników nie osiągnę. Dlatego wszystkie bitwy będą raczej powtórkami. Ale let's playe będę wrzucał jak leci, nawet jak nie pójdzie za dobrze. No oczywiście jak padnę pierwszy, to nie wrzucę, no. Byle do końca przetrwać, to takie to będę wrzucał. No i został ostatni, dobrze by go było zdjąć. Wtedy by był medal Radleya. No jest tam, za skałą, trzeba będzie pojechać szybko. Oby mi go nie robił. No tam się schował. No i wygrana. Subujcie, lajkujcie, komentujcie. Piszcie, z czego mam nagrywać. Cześć.